Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie. Zacznę tradycyjnie od kilku zdań na temat posiedzenia plenarnego w Strasburgu, które obfitowało w ciekawe i ważne tematy i też gorące dyskusje. Pierwsza z tych kwestii to wizy i afera dotycząca polskich wiz. Jak Państwo zapewne wiedzą, ja już o tym kiedyś mówiłem, w połowie września moich dwóch kolegów, pan Cimoszewicz i Belka oraz ja, wystosowaliśmy do pani von der Leyen pismo, w którym informujemy o tym, co się stało, jakie są nastroje opinii publicznej i zwróciliśmy się z prośbą o odpowiedź na trzy pytania. Po pierwsze, czy Komisja Europejska dysponuje informacjami na ten temat, w tym przede wszystkim doniesień o korupcyjnym charakterze tego procesu i czy te dane mogą być ujawnione. Po drugie, czy na rynku pracy innych państw członkowskich, innych niż Polska, wzrosła liczba osób poszukujących pracy i legitymujących się wizami wydawanymi przez polskich urzędników. I po trzecie, jeżeli Komisja Europejska może potwierdzić, że takie zjawiska miały miejsce, jakie przeciwdziałania są podejmowane lub planowane. Miałem okazję w wystąpieniu na forum obrad plenarnych przypomnieć te kwestie. No i czekałem, co obecny na tym posiedzeniu wiceszef Komisji Europejskiej ma do powiedzenia. Od razu powiem, że jego odpowiedź mnie rozczarowała, dlatego że z niej wynikało, iż Komisja zwróciła się z jednym pismem do polskiego rządu, potem uznała, że ta odpowiedź nie jest wyczerpująca, więc zwróciła się z drugim pismem i powiedziałem wyraźnie przedstawicielom Komisji Europejskiej, że jeżeli myślą, iż ze strony polskiego rządu otrzymają jakieś kompetentne i wyczerpujące odpowiedzi, to się głęboko mylą, bo władze Rzeczpospolitej uważają, że nic się nie stało, że to nie jest żadna aferka, no może aferka, co najwyżej, więc niech nie opierają się na doniesieniach z Polski, tylko niech uruchomią wszystkie własne źródła pozyskiwania informacji i wtedy jest większa szansa, że cała rzecz zostanie wyjaśniona. Myślę, że ta debata w Parlamencie Europejskim dlatego była potrzebna, żeby uzmysłowić to niektórym urzędnikom europejskim, że muszą polegać na własnych źródłach pozyskiwania informacji.
Bo polski rząd nie jest zainteresowany w wyjaśnieniu tych wszystkich kwestii, a jeżeli już mówi o wizach, to w tonacji lekceważącej i na takiej zasadzie, że przecież nic się nie stało, to o co chodzi. Tak czy owak, proszę Państwa, po tej debacie jest jasne, że sprawa nie będzie mogła być zamieciona pod dywan, żeby nie wiem, jak się polski rząd starał, to ona będzie poddana normalnemu biegowi. Będziemy zatem czekać na kolejne doniesienia w tej sprawie. Druga ważna kwestia dotyczyła migracji i paktu dotyczącego migracji. On już jest przyjęty na szczeblu ministrów spraw wewnętrznych. Trzeba przyznać, że szukanie kompromisów i praca nad tym dokumentem trwała bardzo długo, bo aż 8 lat. Polski rząd maksymalnie wykorzystuje ten temat, kłamiąc oczywiście jak zawsze i mącąc obywatelom w głowach, więc parę słów na temat, na te pytania, które najczęściej się pojawiają. Otóż pierwsza kwestia, którą rząd ciągle wynosi na szczebel centralny, to jest zawarte w pytaniu, czy relokacja będzie obowiązkowa. Ze strony rządu państwo słyszą, że oczywiście, że będzie obowiązkowa. Tymczasem z przepisów wynika, że nie będzie obowiązkowa i to wynika wprost z rozporządzenia. Nie ma też to rozporządzenie żadnego związku z przyjmowaniem uchodźców z Ukrainy. Rozporządzenie zakłada trzy równorzędne środki do wyboru. To znaczy każde z państw członkowskich, z tych 27 państw, będzie mogło wybrać sobie jeden z trzech środków. Po pierwsze relokacja, jeżeli jakieś państwo chciałoby przyjąć na swoje terytorium uchodźców, którzy nie mają jeszcze zakończonego procesu legalizacji i tak dalej. Drugie to wsparcie finansowe, to znaczy jeżeli państwo nie chce nikogo przyjmować, no to jest propozycja, żeby w geście solidarności w pewnej części finansować pobyt tam, gdzie oni będą. I po trzecie wsparcie operacyjne. Co to znaczy? No na przykład budowa na terytorium państwa, które przyjmuje relokację, na przykład budowa jakiegoś szpitala czy ośrodka pobytu i tak dalej, i tak dalej. Więc Polska może w ogóle być zwolniona z jakiegokolwiek udziału, mimo że może wybrać sobie jeden z tych, o których tutaj mówiłem, dlatego że przewiduje się taką furtkę, która stanowi, że dla państwa podatnego czy poddanego presji, takie państwo może wystąpić do Komisji Europejskiej i starać się o zwolnienie z jakiegokolwiek udziału. No, Komisja słusznie traktuje, że jeżeli państwo uczestniczy w procesie przyjmowania uchodźców w inny sposób, to może być zwolnione z tego mechanizmu solidarnościowego. A ponieważ Polska rzeczywiście wykonała wniosła olbrzymi wkład w ratowanie rodzin z Ukrainy, to mamy wszelkie szanse, żeby zostać z tego zwolniony, tylko oczywiście polski rząd musiałby wystąpić z taką inicjatywą. Więc jak Państwo widzą, to się nijak nie ma do tej tezy, która płynie od rana do wieczora, że tutaj bohatersko się będziemy bronili przed zalewem nielegalnej migracji, że Unia Europejska nas do czegoś zmusza, że Niemcy, że to, że tamto i tak dalej, i tak dalej. To jest temat, który jest wygrywany przez rządzących w kampanii wyborczej. No za tydzień mamy wybory, ale jeszcze raz powtarzam, że te tezy, które często padają i te są zawarte częściowo w blankiecie referendalnym, one nic nie mają wspólnego z rzeczywistością. No a teraz, proszę Państwa, przechodzimy do pytań. Pani Monika, czy tylko ja mam wrażenie, że przed wyborami opozycja pracuje tak, jak powinna przez ostatnie 4 lata, demaskując przekręty i patrząc władzy na ręce? Też takie mam wrażenie, Pani Moniko, że gdyby taka intensywna praca demaskatorska, to co robi pan Joński chociażby, gdyby ta praca trwała przez pełną kadencję, to dzisiaj zapewne bylibyśmy w innym miejscu. No, z drugiej strony trzeba pamiętać, że wybory zawsze wzmacniają działanie partii opozycyjnych, że zawsze podnoszą atmosferę i tak dalej. No, żałując, że Taka praca nie występowała przez całą kadencję. Jednocześnie miejmy uznanie dla tych, którzy ostro pracują w tych ostatnich miesiącach i tygodniach. Pani Asia, czy pan premier także jest ciekaw debaty z Tuskiem w TVP? No oczywiście. Podobno po stronie PiS-u występuje pan Morawiecki, więc to będzie ciekawy pojedynek byłego premiera z byłym doradcą tegoż premiera. Z PSL-u, znaczy z trzeciej drogi występuje pan Hołownia. Natomiast nie wiem, kto z lewicy i kto z innych ugrupowań, ale na pewno ta debata przyciągnie przed telewizory miliony Polaków. Pan Jacek, czy widział pan już film Zielona Granica? Jeśli nie, to czy wybiera się pan do kina? Oczywiście, że się wybieram. Niestety nie widziałem, no ale w Brukseli nie wyświetlają tego obrazu. A jak przyjeżdżam, czy przylatuję do Polski, to już po prostu nie mam czasu iść do kina. Ale wybieram się na pewno. Może zaraz po wyborach. Dużo słyszę oczywiście o tym filmie, dużo czytam, śledzę recenzje. Jest tutaj pewien aspekt, o którym słów kilkoro. Otóż zauważyliście Państwo, z jaką furią władze państwowe atakują ten film, uznając, że jest to takie no, zaszarganie opinii polskiego munduru, w tym przypadku Straży Granicznej itd., itd. Otóż, proszę Państwa, <clears throat> kinematografia amerykańska była i jest niezwykle krytyczna pod adresem swoich władz, a także swojej armii. Na pewno Państwo oglądali filmy, które naprawdę są głęboką krytyką działań wojennych, zwłaszcza w Wietnamie. Łowca Jeleni, Apokalipsa, Dzień Apokalipsy, inne obrazy, ale także filmy, które dotyczą wcześniejszej historii Ameryki, na przykład Błękitny Żołnierz, gdzie można na ekranie zobaczyć, jak kawaleria amerykańska pacyfikuje wioskę indiańską, bezbronne kobiety i dzieci. I gdyby prezydent Stanów Zjednoczonych czy jakiś przedstawiciel administracji zaczął taki film atakować, to by się krańcowo ośmieszył. Nie tylko by się ośmieszył, ale zebrałby zasadnicze cięgi od innych polityków. Po prostu uznaje się, że artyści mają prawo swobodnej wypowiedzi. Można się z nimi nie zgadzać, to trzeba o tym oczywiście powiedzieć w kulturalny sposób, ale takie nawoływania, jak tam wszystkie tylko świnie siedzą w kinie i tak dalej, i tak dalej. To się po prostu nie mieści w kategoriach demokratycznego dyskursu. Pan Marcin, zarobki Tuska są jawne, dlaczego Morawiecki nie chce ujawnić bogactwa swojego i żony, a przecież Kaczyński sam zapowiedział, że majątki małżonków także powinny być ujawnione. Tak zapowiedział, ale proszę Państwa, widocznie kwoty, które pan Morawiecki i jego żona zebrali przez te lata, w których Morawiecki jest premierem, są tak szokujące, że oni obawiają się, że ich ujawnienie spowodowałoby nie tylko szok w opinii publicznej, ale także, czy przede wszystkim szok samego Kaczyńskiego i czołówki PiSu. Kaczyński robi wszystko, żeby wyhodować własną oligarchię, ale no, jeżeli kwoty są olbrzymie, to i efekt jest olbrzymi i tego się pan Morawiecki boi, tego się obawia. Zresztą inni też się obawiają. Milionerzy, tak nawiasem mówiąc, jak się patrzyliśmy na Marsz <clears throat> Miliona Serc i na konwencję w Katowicach, to się wszystko, jak wiecie Państwo, odbywało równolegle. No to z jednej strony był Marsz Miliona Serc, a z drugiej strony byli zebrani milionerzy pisowscy, którzy przez parę lat, a niektórzy po prostu przez kilkanaście miesięcy wzbogacili się w sposób obrzydliwy. Pan Tomek, <clears throat> jak to jest w końcu z tym KPO? Pan Jaki nagrał ostatnią wypowiedź, że tak dużo wpłacamy do Unii, a te środki z KPO to i tak pożyczka. Proszę Państwa, środki z KPO jakby składają się z dwóch części. Po pierwsze, 11 z kawałkiem miliardów złotych to jest, przepraszam, euro, to jest rzeczywiście pożyczka, ale pożyczka na bardzo dobrych warunkach. Pożyczka zresztą, w której uczestniczą w spłacaniu, uczestniczą wszystkie państwa Unii Europejskiej, nie tylko Polska. A druga część, dwa razy większa, 22 miliardy, to jest dotacja. To jest dotacja bezzwrotna. Do tego dochodzi jeszcze około 3 miliardy na taki specjalny fundusz, który dotyczy wydatków na uniezależnienie się od paliw rosyjskich. No więc widzicie Państwo, że pan Jaki kręci, bo rzeczywiście w części Jest to pożyczka, ale w większej części to jest dotacja, która bardzo by nam pomogła. Zresztą to, że rządowi bardzo są potrzebne te pieniądze, to o tym świadczy fakt, tak ukryty troszkę, tak ten fakt przemknął przez polskie media, że niedawno rząd wystąpił do Komisji Europejskiej o dodatkowe 23 miliardy złotych, prosząc o zwiększenie właśnie kwoty z Krajowego Planu Odbudowy. Więc gdyby rząd nie chciał, uważał, że jego sytuacja jest znakomita, to przecież po te pieniądze by nie występował. Jak wiecie Państwo, do Polski nie napłynęło nawet 1 euro i nie napłynie, dopóki nie zmieni się polityka dotycząca wymiaru sprawiedliwości. Pan Lucjan. Panie premierze, jak pan ocenia szansę senatora Szejnfelda w starcie do Senatu z okręgu 88? Panie Lucjanie, nie wiem. Znam pana Szejnfelda z poprzednich kadencji w Sejmie. On chyba startuje z Piły, z tego co pamiętam, bo tam go najczęściej widywałem. No ale czy ma szansę, czy nie ma? No jeśli startuje z Paktu Senackiego, a zdaje się, że tak właśnie jest, to oczywiście ma duże szanse. Pan Tomek. Dzień dobry, panie premierze. Czy Polska utraci prawo z Schengen? To się okaże, panie Tomku. Gdyby na przykład były jakieś dowody na to, że wśród tych tysięcy ludzi, którzy z polskimi wizami przekroczyli zewnętrzną granicę Unii Europejskiej i strefy Schengen, żeby gdyby wśród nich znaleźli się jacyś terroryści, którzy będą przygotowywać zamachy terrorystyczne i je przeprowadzać, no to proszę Państwa, to byłaby kompromitacja Polski na niesłychaną skalę. To się może zdarzyć, dlatego że nabywcy tych wiz nie byli w żaden sposób weryfikowani. No po prostu na straganie w jakimś państwie afrykańskim pod naszą ambasadą mogli sobie kupić wizę, a jak nie na straganie, to w inny sposób od jakiegoś pośrednika, który handluje tymi wizami i diabli wiedzą, kto do Europy za pomocą tego procederu napłyną. Nie można wykluczyć, że wśród tych wielu ludzi jest wielu pospolitych kryminalistów, złoczyńców, morderców i terrorystów. Na razie jeszcze nic takiego się nie zdarzyło, ale to się może zdarzyć. I wtedy na pewno pojawią się bardzo dalekie wnioski, łącznie z tym, żeby przestać uznawać polskie wizy na terenie Schengen, albo też wykluczyć Polskę ze strefy Schengen i wtedy my, powiedzmy, ludzie dojrzali, przypomnimy sobie, jak to było, kiedy trzeba było stać w kolejkach przy przekraczaniu granicy. Pani Dana, panie premierze, jak pan myśli, dlaczego szefowie partii boją się debaty z Tuskiem? Wystawiają płotki? Czy Nowoczesna Lewica trzech muszkieterów da radę, czy wystawi Zandberga, czy może kobietę? Nie wiem, jak to będzie z nową lewicą, kto będzie reprezentował nową lewicę. Na pewno na fali jest Włodzimierz Cimoszewicz, zresztą Boże, Cimoszewicz, Czarzasty. Na pewno też trzeba powiedzieć, że Czarzasty dobrze się spisał, występując w imieniu Nowej Lewicy i na pewno poprawił notowania tej partii, więc może Czarzastego zobaczymy na tej debacie, zobaczymy, jak będzie. A dlaczego inni wysocy przedstawiciele partii opozycji, takich partii jak na przykład PiS, chodzi tu głównie o Kaczyńskiego, boją się? No, Kaczyński po prostu obawia się starcia z Tuskiem. Już przegrał tego rodzaju starcia, na pewno dobrze je pamięta, nie chce ryzykować. Wystawia, jak wiemy, Morawieckiego. No trudno powiedzieć, żeby Morawiecki to był nikt. No, to jest premier Rzeczypospolitej i prawa ręka Kaczyńskiego. Zobaczymy. No, ja jestem przekonany, że Tusk znajdzie sposób na ten ocean kłamstw, który zostanie zaprezentowany przez Morawieckiego. W każdym razie pojedynek zapowiada się interesująco. Pan Tomek, poparłby pan odwołanie Wojciechowskiego, który szkodzi rolnikom? Na pewno pan Wojciechowski się nie popisał, ale odwołanie komisarza w trakcie kadencji jest szalenie trudne i Pan Wojciechowski musiałby popełnić coś bardziej bulwersującego, jakiś bardziej poważny błąd, żeby zebrać niezbędną liczbę głosów, więc takie wnioski w tej chwili nie mają szans. Paweł, opozycja chyba nabrała wiatru w żagle, uwierzyła w zwycięstwo, to dobrze. Przed nami ostatni tydzień kampanii, wiemy, że kluczowe. Czy ucieczka Jarosława przed konfrontacją z Tuskiem to z punktu widzenia PiS sprytna ucieczka przed okazaniem publicznej pustki, słabości, miernoty programowej? Tak, panie Pawle, już mówiłem, że on się panicznie boi starcia z Tuskiem. Ale też korzystając z okazji, proszę państwa, chciałbym powiedzieć, żeby nie poddać się takiemu złudnemu oczekiwaniu, że nawet jeżeli w wyborach na metę pierwsza przybędzie Koalicja Obywatelska, to 16 października wszystko się zmieni. Otóż niestety się nic nie zmieni, albowiem do pierwszego posiedzenia Sejmu wszystkie instytucje, od Sejmu i Senatu, poprzez rząd, telewizję i tak dalej, i tak dalej, wszystkie te instytucje pracują tak jak przed wyborami. Dopiero sytuacja się zmienia po pierwszym posiedzeniu Sejmu. A kiedy to pierwsze posiedzenie Sejmu może nastąpić? Otóż prezydent ma 30 dni, żeby przeprowadzić inauguracyjne sesje parlamentu. On nie musi czekać 30 dni, może to zrobić wcześniej. No ale myślę, że z różnych powodów inauguracyjna sesja Sejmu nie odbędzie się zbyt szybko. Więc dopiero wtedy, kiedy odbywa się pierwsze posiedzenie Sejmu, następuje wybór marszałka i prezydium Sejmu, Sejm się konstytuuje i na tym posiedzeniu premier składa dymisję swojego rządu. Ale, i tu uwaga, pan prezydent powierza mu dalej pełnienie obowiązków, dopóki kandydat na premiera nie przedstawi składu swojego rządu. I znowu jest 14 dni. Więc potem jest znowu 14 dni na to, żeby nowy rząd przedstawił wniosek o wotum zaufania w Sejmie. Więc proszę Państwa, będziemy mieli niestety konieczność patrzenia na te same twarze przez prawie miesiąc, chyba że PiS tak wygra przekonująco wybory, że będzie zainteresowany, aby proces tworzenia nowego rządu przyspieszyć, to wtedy oczywiście pan Duda nie będzie czekał miesiąc, tylko zrobi to wcześniej. W każdym razie proces przejmowania, zakładając, że opozycja wygrała te wybory, proces przejmowania państwa, odpowiedzialności za państwo, konstytuowania nowych władz i tak dalej będzie długi i bolesny. Ja już nie mówię o sytuacji, w której na przykład PiS przegrał, ale uznał, że nie przegrał i będzie tu organizował demonstracje. Sąd Najwyższy zostanie zalany tysiącami protestów wyborczych. Zostawmy to na razie. Na razie musimy dotrwać do 15 października. Namówić kogo się da, żeby poszedł do wyborów. No i oczywiście głosować na opozycję, chociaż ja powtórzę, że nie tylko ważne jest, żeby opozycja weszła do Sejmu w całości, no najlepiej bez Konfederacji, ale ważne jest też, kto będzie pierwszy, bo zwyczajowo jest tak, że temu pierwszemu prezydent powierza misję tworzenia rządu, więc gdyby to była Koalicja Obywatelska, to Duda powinien powierzyć Tuskowi albo osobie wskazanej przez Tuska misję tworzenia rządu. Czy tak będzie? Zobaczymy. Pan Roman, pan Krzysztof, panie premierze, czy po wyborach będzie pokojowe przekazanie władzy? No właśnie o tym mówiłem, a nie chcę państwa martwić, jeszcze dopowiem tyle, że no, wyobraźmy sobie, proszę państwa, taką sytuację, że PiS wygrywa wybory. I wynik idzie w świat. Wszyscy słyszą na świecie, że Kaczyński wygrał wybory. Czy państwo sobie wyobrażają, że Kaczyński pozwoli na odebranie sobie władzy, nawet jeżeli nie będzie miał większości w Sejmie? On zrobi wszystko, żeby tą większość sobie dokupić. W każdym razie trudno naprawdę sobie wyobrazić sytuację, że Kaczyński występuje w telewizji i mówi, no tak się stało, Przegrałem, znaczy wygrałem, ale nie mam większości w Sejmie, no to w takim razie niech inni podejmują się trudu tworzenia rządu i tak dalej, i tak dalej. Przecież to jest nieprawdopodobne. Zresztą przypominam Państwu, że pan Duda już powiedział, że nawet jeśli PiS przegra wybory, przepraszam, inaczej, nawet jeżeli PiS nie będzie miał większości w Sejmie, a wygra wybory, to i tak powierzy PiSowi misję tworzenia rządu. Ostatnie pytanie. Pan Roman. Kochany sąsiedzie, mam nadzieję, że Lewica nie pójdzie w koalicję z PiS. Czy jest w Polsce możliwość przywrócenia realnej kary śmierci? Realnej kary śmierci nie, dlatego że państwa należące do Rady Europy nie mogą bez groźby opuszczenia Rady Europy stanowić kary śmierci i w Unii Europejskiej też nie ma kary śmierci. Natomiast czy Lewica pójdzie w koalicję z PiS? Wątpię, wątpię, ale pamiętajmy, że Lewica jest bardzo zróżnicowana i warto zauważyć, że Zandberga nie było na Marszu Miliona. Proszę Państwa, dziękuję bardzo. Do zobaczenia za tydzień, tuż przed wyborami. Życzę Państwu miłego weekendu.